No więc mam te moje paczuchy z targów. To są jeszcze dwie, które przyszły do mnie, gdy byłam na tych targach i sobie to na tym filmie otworzymy i Wam pokażę, co zdobyłam na targach, jakie autografy i co dostałam, no i co do mnie przyszło tutaj.
Hejka, witam Was bardzo serdecznie na tym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym book haulem z krakowskich targów książki. E, kilka książek jest, kilkanaście. E, też pokażę Wam, jakie autografy udało mi się zdobyć na tym wydarzeniu. No i stwierdziłam, że podzielę ten film na takie trzy segmenty, czyli książki, które dostałam, książki, które kupiłam i książki, w których zdobyłam autografy. I zacznę od książki, która jest moja od kilku lat, ale pożyczyłam ją mojej przyjaciółce, no i teraz ona mi ją oddała z pomalowanymi przepięknie brzegami. Jest to Księżycowe Miasto i wygląda tak. No, ja jestem zakochana. Mega mi się podoba, bo wow. No, widzicie to, nie? To wygląda przepięknie. <laughs> No, więc to jest pierwsza książka, która ze mną wróciła z targów, a dokładniej, którą sobie wysłałam z Krakowa i dzisiaj je sobie odebrałam z paczkomatu. <laughs> No. Kolejna książka to jest W szponach Izabeli Janiszewskiej i to też jest książka od Julki. Ona ją ma z Książkonaliów i zdobyła dla mnie autograf. I jak to zobaczyłam, to się mega ucieszyłam, bo się totalnie nie spodziewałam <laughs> tego prezentu. Także, także no, mega się cieszę i jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja uwielbiam tę autorkę. Czytałam prawie wszystkie jej książki i naprawdę każda z nich mi się podobała, wciągnęła mnie i jestem ciekawa tej, bo to jest właśnie ta najnowsza jej książka. Kolejną książką, jaką dostałam, jest yy, może to, yy, Wybrana przez Księżyc Karoliny yy, Urbaniec i to jest jej debiut yy, literacki. Ja dostałam swój egzemplarz i też Julka dostała swój. Yy, no. <laughs> Kolejna książka, ją w pewnym sensie można powiedzieć, że wygrałam. Jest to książka, którą dostałam na spotkaniu autorskim z bestsellerkami, z Anną i Martą. Um, to było tak, że te osoby, które zadawały pytanie w czasie spotkania, dostawały książki, no i ja właśnie dostałam swój egzemplarz i też od razu byłam po autograf do dziewczyn. Mam tutaj i się mega, mega cieszę, bo już nie mogłam się doczekać, aż ta książka wyjdzie, aż będę miała ją w łapkach i aż będę mogła ją przeczytać. Kocham pierwszy tom i mam nadzieję, że ten mi spodoba się równie bardzo jak poprzedni. <laughs> Kolejna książka, którą dostałam, jest to Gdzie sięgają zorze Pauliny Piątek. I książkę otrzymałam od wydawnictwa Osobliwego na ich stoisku. Jest to ich najnowsza premiera. Um, fantastyka. Um, jestem ciekawa, co tutaj y, będzie za historia. No i myślę, że ją gdzieś tam prędzej czy później e, przeczytam. Swoją drogą ma bardzo fajną e, okładkę. Taką... Mm, te góry i tutaj, nie? Są takie kwadratowate, w sensie nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Takie kształty ostre mają, o tak, w ten sposób może. O, będzie... Yy, jest audiobook tej książki. Tak z tyłu tu jest napisane. No. Kolejna książka, którą dostałam, to jest yy, Niezdobyta od Melissy Dartwood. No i ja poszłam tam na stanowisko sobie mm, porozmawiać, bo Melissa była z wydawnictwem Nie Powiem. No i sobie tam gadałam, właśnie mówiłam, że czytałam jedną jej książkę, że bardzo mi się podobała, że padałam po prostu ze śmiechu, że moja mama też ją czytała i bardzo jej się podobała. No i dostałam od autorki właśnie te. Um, no i jestem jej ciekawa, bo ja pamiętam, jak jeszcze ta książka była, to jest tom pierwszy i tom drugi razem wydane. Pamiętam, jak była wydana właśnie um, w jednym tomie, w sensie w dwóch tomach, o, to chciałam powiedzieć. I już wtedy gdzieś tam wzbudziła moje zainteresowanie, ale jakoś było tak, że jakoś nie, po nią nie sięgnęłam. Od czasu, gdy wyszła w tym wydaniu, mam ją dodaną na półeczkę Legimi, więc może teraz w końcu będzie okazja, by um, prędzej po nią sięgnąć, <laughs> przeczytać i zobaczyć, czy spodoba mi się równie mocno co Survival Love Starcia, bo tę właśnie książkę tej autorki mm, czytałam, a dokładniej słuchałam w audiobooku na Storytelu. No i ogólnie Melissa jest cudowną osobą i bardzo się cieszę, że się spotkałyśmy, że chwilę mogłam pogadać. Um, no. Są jeszcze dwie książki, które też wygrałam w pewien sposób, bo z okazji siedemdziesięciolecia wydawnictwa literackiego było coś takiego, że zadawane były pytania publiczności i ten, kto odpowiedział, mógł sobie wziąć jedną torbę z książkami. No i ja właśnie odpowiedziałam na jedno pytanie i w tej torbie dostałam dwie książki. Książki, które dostałam, to Finalistka Anny Janko. Nic nie wiem o tej książce, totalnie nic nie wiem um, o tej książce, ale zobaczymy. Może, y, może gdzieś tam przypadnie mi do gustu. A druga książka to jest Cicho, cichutko Ignacego Karpowicza. Też niezbyt wiem mm, coś o tej książce, ale tak jak w przypadku poprzedniej, no po prostu zobaczymy. <laughs> No więc to jest właśnie pierwsza część, czyli książki, które dostałam w czasie tego wyjazdu. A teraz już przechodzimy do książek, które sobie kupiłam i jest ich więcej niż zamierzałam kupić. To jest stosik kupionych przeze mnie książek. Jest ich więcej niż zamierzałam. Ja sobie zrobiłam listę trzech książek, które chcę kupić i po które właśnie jadę na targi. No, kupiłam trochę więcej, ale zacznę tutaj od tych, które właśnie miałam w planach jadąc na te targi, które były takim punktem, że no muszę je mieć, że po to tam jadę, między innymi, że chcę te książki i, i tak. <laughs> I pierwszym zakupem była Naila z Latającej Doliny, Mai Haber. No i y, mam tutaj też autograf autorki z, na tej takiej y, wkładce. Jest to książka, druga wydana książka autorki, którą y, patronuję przy jej debiucie. No i mega się jaram, bo jest to historia, której jeszcze nie czytałam. Większość jej książek na Wattpadzie miałam okazję czytać, bardzo lubię tę historię. Liczę, że ta też mi się spodoba, bo tak jak mówię, jej nigdy nie przeczytałam w całości. Kiedyś zaczęłam, przeczytałam dwa rozdziały, potem było coś takiego, że ta historia zniknęła na jakiś czas z Wattpada, potem znowu wróciła. Ja miałam ją dodaną do biblioteczki, ale nigdy jej nie przeczytałam w całości i teraz ku temu będzie okazja, z czego niezmiernie się cieszę. Kolejna książka to Gamerka od Katarzyny Wycisk. No i to właśnie też było coś, po co pojechałam na targi. Ta książka jest w ogóle przepięknie, przecudownie wydana. Autorka wydaje w self-publishingu i każda z tych książek jest naprawdę dopracowana do, do ostatniego guzika. Po prostu przepięknie to wygląda. Tu są jeszcze w ogóle osoby, które odpowiadają za audiobooka. Mam tutaj też oczywiście autograf z dedykacją i mam nadzieję, że ta historia spodoba mi się równie bardzo co poprzednie książki autorki, bo bardzo cenię jej twórczość, zwłaszcza cykl Niezwyciężonych. Gdzieś tam mnie zainteresowały, zaczęłam jedną na Legimi słuchać, potem poszło tak, że po prostu wszystkie po kolei przesłuchałam, zakochałam się totalnie. No i teraz będę miała też okazję przeczytać te i mam nadzieję, że mi się spodoba. Wiele osób też już wypowiadało się o tej książce w bardzo wielu superlatywach, także mam nadzieję, że i mi ta historia przypadnie do gustu. Kolejna książka, po którą pojechałam i której zakup był podtrzymaniem w pewnym sensie tradycji z targów, to Z magią jej do twarzy Katarzyny Wierzbickiej. Jest to trzeci tom serii. Tajne przez magiczne to pierwszy tom, potem jest To nie jest kraj dla słabych magów, teraz jest trzeci, czyli Z magią jej do twarzy. No i to było tak, że pierwszy tom kupiłam na pierwszych krakowskich targach, na jakich byłam. Potem w zeszłym roku kupiłam drugi i teraz kupiłam <laughs> trzeci. No i oczywiście też e, razem z autografem e, mam tę książkę. E, już pokazuję.
No i mam nadzieję, że i ten tom mi się spodoba tak jak poprzednie, bo uwielbiam tę serię. Um, I już się nie mogę doczekać czytania, bo drugi tom tak się skończył, że masakra. No po prostu nie można tak kończyć tomów, nie? To jest zbrodnia <laughs> literacka po prostu, jak ktoś tak kończy. No i też um, przy tym stoisku spotkałam tego samego chłopaka, którego spotkałam w zeszłym roku i się śmialiśmy, że to już jest też tradycja i że widzimy się za rok. Także jeżeli Kasia na pewno coś wyda, to też będę przy tym stoisku się kręcić i też na pewno kupię wtedy, <laughs> żeby podtrzymywać tę taką, można powiedzieć, już tradycję. Um, kolejne książki, które kupiłam, no tak jak mówiłam, nie miałam gdzieś tam z góry zaplanowanego tego, że będę je kupować. Do tego skusiło mnie to, że była autorka. Ta książka była sama po dwadzieścia pięć złotych. Ja ją już czytałam, uwielbiam ją, no i stwierdziłam, że skoro jest autorka i skoro mogę zdobyć autograf, no to ją kupię. No i, i mam, i się mega cieszę. Też chwilę miałam okazję porozmawiać z autorką o tym takim pływackim świecie, bo ja jestem z nim związana, ona się przyjaźni z Alicją Tchórz. No i tak sobie porozmawiałyśmy. Mam autograf, mega się cieszę, bo mega uwielbiam tę historię. No i z takich jeszcze śmiesznych rzeczy to e, główna bohaterka <laughs> jest moją imienniczką. Mm, powiem Wam, że teraz jak tak na tę książkę patrzę, to mam ochotę wręcz na reread tej historii, bo mega gdzieś tam mi się spodobała i też może liczę, że będą od tej autorki kolejne historie o pływakach. Mm, ja na pewno, gdyby się pojawiły, to na pewno przeczytam. Zresztą przeczytam też każdą inną książkę tej autorki. Ostatnio wyszła um, Besties, taki to ma tytuł chyba, tak? Tak, Besties. To też mam w planach to przeczytać, no i też wyszedł niedawno, albo dopiero będziemy w premierze drugi tom, to po to też pewnie gdzieś tam mm, sięgnę. <laughs> Kolejna książka to Nadzieja w tarapatach. To ma być taka komedia kryminalna. Mm, no i ja byłam na tym, na stoisku właśnie nie powiem. I ta książka już mnie zaciekawiła po prostu w bookmediach, bo kilka razy ją widziałam właśnie na profilu wydawnictwa. Stwierdziłam, że hmm, brzmi ciekawie. No i właśnie um, kupiłam. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo naprawdę brzmi jak coś totalnie dla mnie, to brzmi jak totalnie też mój humor. E, pewnie też podrzucę ją mojej mamie. Mm, no i teraz tak podziwiam okładkę, bo dopiero zwróciłam uwagę na pewne rzeczy, na przykład na to, że tutaj są, yy, nie wiem, czy to będzie widać, oczy, nie? Wcześniej nie zwróciłam na to uwagi. Tu mamy y, lufę pistoletu, tu mamy pędzle, góry, no i właśnie, że tutaj są te oczy. <laughs> Kolejną książką, którą kupiłam, tym razem nie dla mnie, jest to Na uwięzi Katarzyny Bondy. No i też zdobyłam dla mojej mamy, bo to dla niej była książka, autograf autorki. Dzisiaj dała mi się bardzo ucieszyła. No, ja to pewnie też przeczytam, z tym, że to jest najnowszy tom serii, która już ma kilka tomów. Ja na razie go tej serii w ogóle nie czytałam, więc no, najpierw muszę się zapoznać z poprzednimi, żeby sięgnąć po tę książkę. Chociaż podejrzewam, że jeszcze trochę minie, zanim się w ogóle zabiorę za twórczość pani Bondy, bo teraz czytam serię kryminalną od Katarzyny Puzyńskiej, potem jeszcze chcę się zabrać za tę Hońźba i coś tam, to jest ta bardziej fantazja. Potem mam jeszcze dwie książki Mroza do nadrobienia, no i potem się pewnie zabiorę za Katarzynę Bondę, bo też ma kilka tych książek, kilka serii i jestem ciekawa jej twórczości, bo też moja mama bardzo no, lubi to. Ja oglądałam serial, który powstał na podstawie jednej z jej książek, bardzo mi się podobał. Zaczęłam czytać pierwszy tom tej serii, pamiętam, że dotarłam do połowy, ale to była książka z biblioteki, musiałam ją oddać, no i nie doczytam jej do końca. Także na pewno fajnie będzie wrócić do tego. No. Kolejna książka, którą ym, kupiłam, a dokładnie kolejne dwie książki, to jest y, Moc Srebra Naomi Novik i y, Lodowa Korona Grety Kelly. I ja je kupiłam dlatego, że były za dychę i są to książki, które gdzieś tam mnie zaciekawiły. To mnie zaciekawiło między innymi przez to, jak literalnie mówiła o tej książce na TikToku i też wspominają na Instagramie. A to jest autorka, po którą chciałabym sięgnąć od dłuższego czasu. Dlatego stwierdziłam, że skoro są za dychę, to je kupię i się bardzo cieszę z tego względu, że się zdecydowałam, bo być może w końcu po nie sięgnę. Dalej mam książkę, którą, która ze mną chodziła już od dłuższego czasu, bo też widziałam ją u Karoliny Kombuk i ona bardzo się o niej tak wypowiadała, że to jest bardzo ważna książka, że to jest też bardzo dobra książka. Jest to Targ Mięsny, to jest o dziewczynie, która idzie w modeling i to jest jej historia. Um, No i jestem po prostu jej ciekawa i liczę na to, że gdzieś tam trafi być może ta książka do moich ulubieńców. Ją kupiłam dlatego, że kupowałam też książkę dla siostry i stwierdziłam, że skoro od jakiejś tam kwoty jest promocja, to kupię też coś dla siebie, żeby się na tę promocję załapać. <laughs> No i ostatnia książka, którą kupiłam, to jest Uczynkiem i zaniedbaniem Mariusza Kaniosa. On był razem na stanowisku z książkami Magdal- Magdaleny Wolwowicz? Na Katarzyny Wolwowicz? Jeju, mi już się nazwiska mylą. Autorki, która ma na nazwisko Wolwowicz. I ja bardzo cenię tej książki, są naprawdę bardzo dobrymi kryminałami. Świetnie się na nich Bawię, można tak powiedzieć. Bawię ze względu na relacje pomiędzy bohaterami, no i też porusza dość ważne tematy. No i właśnie drugiego dnia, gdy podeszłam, to tej autorki już nie było, ale był inny autor, właśnie tak zaczął opowiadać o swoich książkach. Ta też była za dziesięć złotych, więc stwierdziłam, że ją kupię, zobaczę, czy mi się spodoba. No i też dostałam e, autograf. Także no zobaczymy. Zobaczymy. E, może będzie to kryminał, który przypadnie mi do gustu. Wiem, że to jest pierwszy tom e, trylogii. I w ogóle powiem Wam, że to, za co ja sobie cenię targi, to to jest to, że można porozmawiać z autorami o ich książkach, um, usłyszeć, jak oni o nich mówią. Ja lubię bardzo słuchać, jak ktoś mówi o swojej twórczości, um, o jakichś inspiracjach na przykład. No jest to zawsze takie um, dla mnie inspirujące w pewnym sensie. Nawet bardzo inspirujące czasami. <laughs> No i to już jest ostatnia książka, którą ja sobie kupiłam. Dalej Wam pokażę po prostu to, gdzie zdobyłam autografy, z których niezmiernie się cieszę, a później otworzymy sobie te dwie paczki, które pokazywałam na początku filmu, które do mnie przyszły w momencie, gdy ja się bawiłam na targach. Tak więc tu mamy stosik książek z autografami. I zacznę sobie od mojego patronatu, który ja wzięłam na targi, po to, by zbierać w nim podpisy. <laughs> Są tutaj podpisy, autograf autorki już miałam. Ja zawsze na targi mam jakąś książkę, w której właśnie te podpisy zbieram, więc to jest taka super pamiątka potem dla mnie. I tym razem stanęło na moim patronacie. No i, i tak. I się mega cieszę. Mam tutaj też coś jeszcze? Tak, mam tu jeszcze w ogóle naklejkę, dostałam od jednej dziewczyny. <laughs> Ja lubię takie prezenty od twórców. Nawet jak to jest jakaś naklejka, zakładeczka, cokolwiek, to mnie to zawsze tak jara. A właśnie a propos zakładek, to też mam zakładkę z książki Julki z cytatem: sama będziesz musiała zdecydować, czy chcesz, aby to oni mieli władzę nad tobą, czy abyś ty ją miała nad nimi. Jest to książka Bestia, Retelling Pięknej Bestii, który możecie przeczytać na Wattpadzie. Ja polecam. To jest mój patronat. <laughs> Dobra, kolejna książka, w której mam autograf, to jest to Dziewczyna, którą zapomniano, Melka Kowal. No i właśnie byłam na spotkaniu, zdobyłam też autograf i mega się cieszę. W ogóle Melka jest tak pozytywną osobą i tak zakręconą w taki, wiecie, pozytywny sposób. Mega się jej słuchało i, i mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba. Też kilka osób z moich book przyjaciół i czytało ją i raczej im się podobała, więc mam nadzieję, że mi też przypadnie do gustu. Kolejne dwa autografy są od jednej autorki zagranicznej, która właśnie była na targach. Jest to Lepiej niż w filmach, Lynn Painter i yy, Przypadkowo Amy.
I tu, tutaj w ogóle mam ten e, voucher do, na spotkanie do niej. O, tak to wygląda. Mm, następny autograf jest od Edyty Prusinowskiej. Cieszę się, bo nie miałyśmy vouchera, skończyły się już vouchery. Jeden raz nie chcieli nas wpuścić, ale po południu wpuszczali potem bez voucherów, więc ten autograf udało się zdobyć. W ogóle ta książka jest przepiękna, ta wyklejka, no pięknie to wygląda po prostu. No i tutaj mam y, autograf, z czego niezmiernie się cieszę. I mam nadzieję, że książka mi się spodoba. No i ostatnia już książka, w której mam autograf, jest to Do zakochania jeden urok Ludki Skrzydlewskiej. Ja ją uwielbiam i patronuję też jej najnowszej książce. No i mam w końcu autograf. Spotkanie Ludki na żywo było naprawdę niesamowite, zwłaszcza że od lat zaczytuję się w jej książkach. Czytałam ją na Wattpadzie, czytałam, gdy wydawała już swoje książki, czytam cały czas, patronuję najnowszej i, i cieszę się, że miałam możliwość ją spotkać. Dobra, teraz przechodzimy już do tych paczek i stwierdziłam, że zaczniemy od tej większej. Ja się domyślam, co tu jest. Chyba. Chyba się domyślam. Tak, więc jest ona taka wielka. Otwieramy ją sobie. Mam nadzieję, że się dobrze domyślam. Liczę na to. Rozcinamy. Tak! Dobrze, ale jeszcze tu dostałam książkę, której się totalnie nie spodziewałam, że ją dostanę. W sensie zgłosiłam się do recenzji, ale że nie dostałam żadnej odpowiedzi, to nie sądziłam, że ją dostanę i nie sądziłam, że dostanę ją tutaj razem. I... Ale w sumie to jest jedna grupa wydawnicza, więc no nie jest to aż tak dziwne. Ale no nie spodziewałam <laughs> się. A, totalnie się nie spodziewałam i totalnie się jaram. Dobra, przechodzimy do otwierania. Przechodzimy do otwierania. Tu mam karteczkę w ogóle jakąś i nie wiem, co to jest za karteczka. Dobra, ja sobie później, tu jest opis książki, między innymi później sobie to przeczytam, bo tam jeszcze inne są informacje. Dostałam Ucałuj ją ode mnie. Mm. I ja się tak bardzo cieszę, bo to ma być taki świąteczny ym, comfort, read, romance W L W. Także się cieszę. Tak, i to jest w ogóle ten egzemplarz, e, no nieoficjalny egzemplarz, ten tak zwana szczota. Nie sądziłam, że dostanę to w paczce.
<laughs> No. Jaram się, bo to, co jest zawartością pozostałą tej paczki, to się spodziewałam, że to jest to, ale tej książki się tu totalnie nie spodziewałam i jestem jak książka. <laughs> Będzie czytane. Próbuję zrobić serduszko, coś mi nie... Nie. Dobra, dobra, <laughs> nie będę się dalej pogrążać. Pokażę, co tu jeszcze do mnie przyszło. Są to prawdziwe cegły i wyglądają pięknie. Dziedzictwo ognia. Sarah J. Maas, tom trzeci. O! <laughs> Myślałam, że mi wypadnie ta książka. No i tom czwarty, czyli Królowa Cieni. I to już jest taka potężna cegła. Ładnie pachnie, wam powiem. <laughs> Ładnie pachnie, mega ładnie pachnie. I Zosia Zozoland ma tutaj patronat. Coś mi się, albo mi się tutaj coś po prostu pobrudziło, albo mam wrażenie, że ten jeleń tutaj mi się będzie ścierał. No dobra, nieważne. Yy, mam jeszcze drugą paczkę i w tej też wiem, co jest. I yy, będę miała teraz dwa egzemplarze tej samej książki, yy, bo jeden dostanę w ramach, dostałam w ramach współpracy recenzenckiej z wydawnictwem, a drugi dostałam na targach. Już Wam pokazuję, co tu jest za książka. Chociaż możecie się domyślać, niektórzy z Was. Jest to tam daradam, drugi tom Lopif, czyli y, Pieśń o popiołach i mroku. <laughs> Y, ja bardzo ubolewałam nad tym, że ta książka do mnie nie dotarła przed targami. E,
Karola?
nagrywam film.
Chcesz tosty z piekarnika takie?
Nie. Wiem, dużo. Tak, właśnie Maja wpadła mi do pokoju. Ym, było tak, że ona przyszła w piątek, nie? Gdzie ja już byłam no, na targach. Julka ją też <laughs> dostała w piątek i mogła zabrać na ym, targi, żeby zdobyć podpis i ja nie. I mi było smutno, ale właśnie na tym spotkaniu yy, przez to, że się odezwałam, przez to, że zadałam pytanie, dostałam tę książkę i się mega cieszę, bo zdobyłam dzięki temu w tym jednym egzemplarzu ym, autograf, a najwyżej to pójdzie na jakieś rozdanie kiedyś albo coś. E, no, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Mm, Śmiesznie, bo jadąc na targi stwierdziłam, że nagram wtedy fajne TikToki, nagrałam tylko jeden. E, nie nagrałam też żadnych przebitek, żeby na początku filmu wstawić czy coś. E, <laughs> Także, także no. No, dzisiaj to by było na tyle. E, zapraszam Was na pozostałe social media, jeżeli mnie tam nie obserwujecie, i życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. Cześć!